Witamy Was na Full Moon Island, prywatna wyspa, a właściwie trzy wyspy połączone w jeden luksusowy resort. Jeżeli myślicie, że Kambodża to podstawowe warunki i proste bungalowy na plaży, chcielibyśmy to odczarować, ponieważ jak to w świecie bywa, biznes nie znosi próżni. I w Kambodży znajdziecie każdy segment wypoczynku. Zazwyczaj pokazujemy Wam miejsca najbardziej turystyczne. Dzisiaj zabraliśmy Was razem z Marcinem na wycieczkę na Full Moon Island, żeby pokazać Wam jeden z najbardziej luksusowych resortów.
A sam resort składa się z 19 domków i jednocześnie może przyjąć 80 osób. Co mnie urzekło zaraz od momentu, kiedy przypłynęła po nas prywatna łódka, to widok. Widok, który naprawdę robi ogromne wrażenie. Widok niespotykany, bym powiedział, w innych miejscach na świecie. Tu naprawdę jesteśmy sami.